Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w takim makijażu wiosennym wykonanym nowymi cieniami z kolekcji Inglota. Ta kolekcja nazywa się Miss Butterfly i to są cienie o prześlicznych, prześlicznych wiosennych kolorach. Tak jak widzicie, wszystkie są matowe, czyli jest to świetna seria cieni dla osób, które lubią się malować na kolorowo, ale nie lubią cieni błyszczących. Poza tym mają też, jak to cienie Inglota oczywiście, niesamowitą pigmentację i bez względu na to, jaką kombinację kolorystyczną sobie zrobimy, bez względu na to, jak te cienie połączymy, to wszystkie kolory świetnie ze sobą współgrają. Bardzo ładne, bardzo żywe na powiekach. Zresztą zaraz zobaczycie to w makijażu. Makijaż, który mam na sobie, wykonałam właśnie tymi cieniami. I jeśli Was ciekawi, jak to zrobiłam, to zapraszam do oglądania. Ale oczywiście najpierw coś, co zawsze Was bardzo interesuje, czyli swatche poszczególnych cieni z tej kolekcji. I robimy swatche. Zaczniemy od tego najjaśniejszego. To jest 286. Wygląda tak. No taki jaśniutki, taki troszeczkę cytrynowy, może cytrynowy nie, taki żółtawy lekko. O. Kolejny to jest 291. I ten już ma domieszkę takiego beżu, troszeczkę takiego kanarkowego koloru, coś takiego. Taki specyficzny bardzo. Następny to jest 287. Taki intensywny, pomarańczowy kolor. Taka oranżatka trochę. I taki ładny, ciepły brąz to jest 292. Zobaczcie, jaką one mają pigmentację. No, są to cienie z Inglota, więc jakby nie trzeba tutaj nic dodawać. Taki brudny róż to jest 295. To jest 290, taki intensywny, fuksjowy fiolet, coś takiego. Zobaczcie, tutaj mi przed chwilą inny cień spadł i się takie wgniecenie zrobiło. Cóż, szkoda.
Wygląda tak. I na rękę. No przecudne są te kolory. Zresztą słuchajcie, no nie muszę nic mówić, widać to na swatchach. Taki turkus to jest 294. I taki intensywny niebieski to jest 289. I zostały nam jeszcze dwie zielenie, to jest 288. I taka zgniła zieleń to jest 293. I tak prezentują się swatche wszystkich cieni. No myślę, że są prześliczne i do takich wiosennych i letnich makijaży, w ogóle do kolorowych makijaży jak znalazł. Szczególnie na przykład dla osób, które nie lubią błyszczących cieni, tylko lubią maty. Śliczne kolory i bardzo takie intensywne, eleganckie matowe cienie. To tyle jeśli chodzi o taką prezentację ogólną i swatche, a teraz zapraszam Was na makijaż. Twarz mam już tak wstępnie ogarniętą, mam bazę, podkład, jestem troszkę przypudrowana, no ale oczywiście zaczniemy od makijażu oczu. I najpierw na całą powiekę ruchomą nałożę ten taki blado, blado żółty, to jest 286. Na załamanie, na taki większy obszar nałożę ten taki beżowy, to jest 291. Właściwie na skórze to on taki żółtawy wychodzi. W samo zagłębienie nałożę 287, taką dosyć puchatą kuleczką. Na górną powiekę, na zewnętrzny kącik nałożę 293, czyli tą taką jakby brudną zieleń.
Troszkę też dołożę jej na dolną powiekę. I na wewnętrzną stronę powieki górnej i dolnej nałożę 288, czyli tą taką jasną zieleń. W końcu ma być to makijaż wiosenny, więc musi być zielono. I do tego posłuży mi taki płaski pędzelek, taki języczek. Piękne te zielenie są. I dodaję na dolną powiekę. Na zewnętrzny kącik nałożę jeszcze 289, czyli ten taki intensywny błękit, no taki niebieski. Muszę Wam powiedzieć, że brakuje mi tu koloru żółtego. Wśród tych cieni INGLOT nie ma takiej typowej żółci, ale tutaj mam taką ładną żółć i ten żółty kolor nałożę na wewnętrzny kącik i ciuteńkę wjadę na górną powiekę. I czas na eyeliner. Mam tutaj taki z Kobo. Na linię wodną nałożę Electric Blue, to jest kredka Jumbo z NYXa, taka bardzo mięciutka, super są te kredki. I jeszcze jeden element, ponieważ dzisiaj się trochę bawimy makijażem i ma być tak wiosennie, wesoło i kolorowo, to nad czarny eyeliner, taki tradycyjny, nałożę błękit z NYXa i to jest odcień, już Wam mówię, Glam Azur. On też doda troszeczkę takiego połysku, dlatego że zawiera w sobie takie delikatne drobinki.
Coś takiego. Rzęsy wytuszuję False Lash Superstar z L'Oreala. Na górne najpierw nałożę ten jakby pierwszy krok, czyli bazę. I na bazę oczywiście tusz. Jako bronzera użyję HOOLI. Uwielbiam ten bronzer, zresztą ja mam generalnie, słuchajcie, słabość do kosmetyków z Benefitu, więc chyba większość z Benefitu mi się podoba. I nałożę różu w takim zgaszonym kolorze, to jest ESTEE Lauder, ale on nie ma żadnego, słuchajcie, numeru, dlatego że to jakaś limitowana edycja i po prostu nazywa się All Over Shimmer i to wszystko. Ale kolor jest fajny właśnie do takich kolorowych makijaży, dlatego że on jest taki nie rzucający się w oczy, jest taki subtelny. A na usta nałożę dzisiaj tą szminkę i konturówkę z Lovely i to jest chyba Milky Brown, jeśli dobrze pamiętam numer, tak. I wiosenny makijaż mamy gotowy. Mam nadzieję, że Wam się cienie INGLOT w praniu podobały, że Wam kolory wpadły w oko. Jeśli tak, to zachęcam do bliższych oględzin, jak będziecie gdzieś tam przy stoisku INGLOT albo ewentualnie na stronie. Tak jak mówię, ja cieniami jestem zachwycona i choć wszystkie są matowe, to nawet mi się podobają. Nie wiem, czy lubicie takie kolorowe makijaże. Jeśli na przykład nie lubicie albo lubicie, ale nie możecie nosić, no bo na przykład w pracy nie wypada, to zachęcam Was do takiej zabawy w jakiś wolny dzień, żebyście sobie porobili takie kolorowe makijaże. Zawsze to jest jakaś frajda, a poza tym może Wam coś ciekawego wyjść. Ok, wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!